Zawsze jest trudniejszy klient ten, który nie wie, co chce. To jest zawsze, zawsze to już jak podchodzisz, już jest słowo pada, ja nie, zmieńmy coś, ale nie wiem co. No to, to, to jest, to jest już kontrolka mi się odpala, że tutaj się, że tu się na sto procent musimy, musimy dogadać. Bo jeżeli ktoś przychodzi z, z, no po prostu ma wizję, chce mieć tak, tak, tak i tak, to on przychodzi o, po konkrety. Ta osoba chce wyjść tak, tak, tak. I tam nie ma pomiędzy. Możesz go przekonać. To też jest rola fryzjera, żeby, żeby bo może, może dany, dany temat nie pasować w ogóle, może coś nie pasować, co, co klient sobie wymyślił. Osoba, nie wiem, zróbmy coś, jest dużo, dużo trudniejsza. No ale to jest du- dużo trudniejsza dla fryzjera, o tyle trudniejsza, że trzeba bardzo dobrze to skonsultować. To jest, to jest podstawą, to jest konsultacja, komunikacja. Jeżeli nie masz komunikacji, jeżeli nie masz umiejętności komunikacyjnych i konsultacja nie przebiega tak, jak byś chciał, to, to lepiej nie wykonywać tego. Ja jestem zwolennikiem naprawdę zablokowanych trzech, czterech godzin, jeżeli ja nie czuję tematu z panią, nie idziemy w tym samym, nie łapiemy się, to ja wolę zrezygnować z tej usługi.
Cały odcinek Pokoju Przesłuchań obejrzysz na YouTube i Spotify.